Dobrze, proszę Państwa. Dobry wieczór jeszcze raz. Witam wszystkich na webinarium Bogactwo i bieda w horoskopie. Webinarium, które ma na celu taką retrospekcję rozmaitych metod interpretacyjnych odnoszących się głównie do horoskopu urodzeniowego, ale też potem zajmiemy się troszkę też astrologią elekcyjną i też horarną i prognostyczną. Jest to niezwykle, niezwykle obszerny temat i właściwie o niektórych tych zagadnieniach, o których będziemy dzisiaj mówić, w takich segmentach jakby tych zagadnień, właściwie można by znowu zrobić jakiś osobny wykład, osobne seminarium, czy jakieś takie osobne zajęcia. Ja tutaj postaram się to wszystko dla Państwa jakoś zebrać tak, żeby, żeby to było, żeby te metody po prostu były jedne z drugiej jakoś po kolei wynikały. I przyjąłem taką metodę trochę chronologiczną, to znaczy, żebyśmy wyszli od tekstów antycznych i tutaj zrobimy, omówim, omówię Państwu tekst Doroteusza z Sydonu, Ptolemeusza i Firmikusa Maternusa. Nie wiem, czy mi się uda to wszystko zrobić na tych dzisiejszych zajęciach, ale postaram się zrobić jak najwięcej. Potem przejdziemy do astrologii arabskiej i potem do renesansowej i oczywiście też tam no, współczesnej, bo tego też nie może zabraknąć. Ale chcia, chciałbym Państwa zainteresować właśnie tymi metodami, które są, które astrologia współczesna traktuje w sposób absolutnie redukcyjny, to znaczy, że gdzieś tam się fokusujemy w tej analizie horoskopu według tych metod, powiedzmy, astrologii współczesnej, właściwie redukujemy się do domu drugiego, do jego władcy, do planet w drugim domu, a reszta jest jakoś pomijana. Tymczasem cały horoskop właściwie może, może mówić tutaj o tym, o, o tych zagadnieniach właśnie bogactwa i biedy, przy czym też należy zwrócić uwagę, że to bogactwo i bieda, one, w, zwłaszcza w dawnej astrologii, one były rozumiane jednak jako to, co przychodzi jakoś z zewnątrz, że tak naprawdę człowiek tak do końca nie ma jakby wpływu na, na, na to, co mu się przydarza pod tym względem finansowym, a, a co nie, więc to też to było takie trochę właśnie jakby zrządzenie jakby losu, ale bardzo, w bardzo ciekawy sposób właśnie obrazuje tą, tą kwestię pewien horoskop horarny, który jest, który jest wzięty z Williama Lilly'ego, z jego Christian Astrology, z, z tego drugiego tomu. Na takie właśnie pytanie, on tam William Lilly pokazuje te metody, na takie pytanie, które stawia jeden z jego klientów, czy będę bogaty, czy, ale czy będę bogaty wychodząc za mąż, czy też, czy też będę bogaty w ogóle bez małżeństwa. Innymi słowy, czy, czy małżeństwo się przy, przyczyni do tego bogactwa, czy raczej, czy raczej, czy raczej gdzieś tam własną pracą będę mógł na to bogactwo jakoś, tego bogactwa się, tego bogactwa doświadczyć i, i po prostu się nim cieszyć. I tutaj to, co William Lilly, ten horoskop, jak go interpretuje, właściwie jest jednocześnie takim zbiorem pewnych reguł, które potem w toku naszych zajęć i dzisiejszych, i tych kolejnych będą, będą omawiane i one się po prostu cały czas, ta frekwencja użycia jest tutaj dosyć silna. No to wyjdźmy, proszę Państwa, gdybyśmy dzisiaj chcieli w ogóle taki horoskop horarny interpretować, to mam wątpliwości, czy w ogóle byśmy przyjęli tego typu pytanie, prawda, czy będę bogaty. No bo właściwie na to pytanie to raczej y, trzeba byłoby sięgnąć do horoskopu urodzeniowego. No ale w dawnych czasach oczywiście te horoskopy urodzeniowe to były jak na lekarstwo, dlatego że niewiele osób w ogóle znało swoje daty urodzenia, już nie mówiąc o godzinach. I dlatego, zwłaszcza w czasach Williama Lilly'ego, kiedy już coraz więcej ludzi miało dostęp do astrologa, ta frekwencja zastosowania właśnie astrologii horarnej, ona była ogromna i również na tego typu takie właśnie ogólne pytania William Lilly starał się, starał się odpowiadać. Gdybyśmy my tak patrzyli, no czy będę bogaty, no to patrzymy sobie na dom drugi, który jest w Skorpionie, którego władcą jest Mars, który, no jest owszem, jest blisko ascendentu, ale jednak jest na wygnaniu, w detrymencie, więc to właściwie nie wiadomo, czy on będzie bogaty, czy nie. Ale William Lilly tutaj stosuje zupełnie, zupełnie inną metodologię interpretacji tego horoskopu. No i w, mówi, że najpierw trzeba rozważyć ogólną dyspozycję planet. Zwraca uwagę, że większość z nich,